Dzisiaj mamy porównanie kontrolerów Speedlink Rait i Datafrog S osiemdziesiąt z punktu widzenia przeciętnego użytkownika. Na pierwszy ogień Speedlink Rait. Można go podłączać bezprzewodowo za pomocą takiego dongla. Dobra, tutaj tabliczka znamionowa, ale podłączony przez U S B C działa bez problemu na kablu. No dobra. Tutaj prawy trigger, lewy trigger działają analogowo. Mamy analoga, drugiego analoga i przyciski tak, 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 kursor, przycisk, przycisk, raz, dwa, trzy, cztery. Problem z tymi padami, pomijając dongla, którego trzeba podłączać przy grze bezprzewodowej, jest taki, że kupiłem dwa. Dwa trafiły na reklamację. A za pierwszym razem był problem z baterią, że działał tylko podłączony do prądu. W drugim przypadku przestał działać przycisk R T. Za drugim razem dostałem zwrot pieniędzy. A w tym póki co dziwnie działają wibracje, ponieważ działają tylko jak jest podpięte właśnie przez U S B. Dlatego też zastanawiałem się, czy nie kupić oryginalnego pada od Xboxa, bo wszyscy chwalą i polują na nie. Ale ostatecznie trafiło na taki kontroler Datafrog S osiemdziesiąt. Dobra. Tutaj ten ma takie wykończenie soft touch. Ten jest bardziej błyszczący.
Tutaj mamy opcję bezprzewodowego łączenia przez Bluetooth, ale też możemy podłączyć się przez za pomocą przewodu. Dobra, podłączenie się za pomocą przewodu, analog, drugi analog. O. Różnica pomiędzy tym Speedlinkiem jest taka, że te przyciski no, nie, są, nie działają analogowo, tylko zero-jedynkowo. Dobra, tu przycisk. Dobra, ten nie reaguje. Dobra, ten reaguje. Tutaj kursor. B, A. O. U dołu mamy przyciski M jeden, M dwa, ale nie są zmapowane, no przynajmniej ten ustawienia systemowe Linuxa tego nie wykrywają. U dołu mamy przyciski do regulacji siły wibracji, podświetlenia, a trzeci to jest coś od Wi-Fi. Dobra, podświetlenie jest to. Także mamy kilka kolorów podświetlenia, albo całkiem wyłączone. O, tu mamy R G B, drugi wariant R G B, albo właśnie monochromatyczne. Mi pasuje najbardziej czerwone, bo mam takie podświetlenie wentylatora w komputerze. Także wszystko działa. Z punktu widzenia gier to nie odczuwam specjalnie różnicy pomiędzy tym Speedlinkiem a Datafrogiem. Wymiarowo są porównywalne, podobnie jak podobnie jeżeli chodzi o komfort grania.
Dobra, tak był Datafrog. Tutaj zamienione są przyciski X, Y i A z B, ale to zbytnio nie przeszkadza. Kwestia przyzwyczajenia. W sumie czuć wibrację, ale ledwo, ledwo. Także jeżeli chodzi o same wrażenia z gry, to obydwoma się gra porównywalnie. Teraz widać, że oba są równocześnie widziane przez system.